Siemaneczko, z tej strony misssims, a na waszych ekranach wiejskie życie. Jak widzimy, deszcz dalej szaleje. Coś ta wiosna jest dla nas kapryśna. Nasze dziewczyny pomalutku już wstają. Caroline wstała pierwsza, bo uwaga, postanowiłam raz na zawsze skończyć z tymi śmieciami i uwaga, wyłączyłam wyzwanie ograniczaj śmieci, ograniczne życie, coś takiego. W każdym bądź razie zostawiłam nam proste życie, bo to jest jedno z wyzwań tego, jest to jedna z zasad tego wyzwania, o może tak wam powiem. Więc dalej możemy jedzenie i wszystko produkować tylko z tego, co zbierzemy sami lub co sami kupimy, ale skończyłam z tymi śmieciami. I teraz po prostu jest tak, że śmieci będą tutaj po prostu przepadały, nie będziemy musieli z nimi chodzić, nie będziemy musieli ich zbierać i sprzątać, bo wam powiem szczerze, że już miałam dość tego życia w brudzie. Powiedzmy, że to jest taki gratis od miasta, że podrzuc- po- połączono nas z jakimś sypem śmieci i teraz już nie musimy sami z nimi chodzić. I słuchajcie, zaszły jeszcze drobne zmiany. Nie mieliśmy zbyt dużo pieniążków, ale chciałam na wiosnę i lato umilić dziewczynom trochę ogród i tutaj powstał, jak widzicie, taki stolik, gdzie dziewczyny będą mogły sobie usiąść, zrobić sobie piknik z Lawinią, zjeść sobie może lody, troszeczkę sobie porozmawiać z pięknym widokiem. Caroline dzisiaj o samym świcie tak naprawdę posadziła kwiaty tutaj w donicach, zarówno przed domem, jak i z boku domu, zobaczcie. I od razu też wydaje mi się, że zrobiło się tak bardziej klimatycznie. Postanowiłam też zainwestować w samoczyszczącą się kuwetę. Wiem, mówiłam, że tego nie zrobię, ale powiem wam szczerze, że widok non-stop tych odchodów w tej kuwecie aż odbierał mi apetyt i stwierdziłam, że nie, jest już czas, żeby się tym zająć. Także tak to teraz wygląda. W dzisiejszym odcinku, słuchajcie, zrobimy sobie taki mały po prostu domowy relaks. Trochę ogarniemy ogród, zwierzaczki, może poszydełkujemy, może coś zrobimy na naszych maszynach w piwnicy. W każdym razie nigdzie się nie udajemy, nie wykonujemy tych wszystkich tutaj zadań, dlatego że cały czas po prostu jesteśmy w dwupaku i boimy się, że ktoś by mógł nas przyuważyć, więc po prostu staramy się z domu nie wychodzić. Słuchaj, na dzień dobry, e, pokaż, jakim ty jesteś stanie, jak wstaniesz, też jesteś bardzo głodna. Czy coś jest w ogóle w lodówce? Pokaż, zobaczymy zaraz, otwórz. Mnóstwo rzeczy, ale chyba wszystko zepsute, czy nie? Naleśniki są jeszcze do zjedzenia, to słuchaj, zjedz sobie naleśniki przed szkołą. E, lekcje masz zrobione, mam nadzieję, masz zrobione. Osiągnięty czwarty poziom jednej umiejętności, czyli jesteś gotowa, żeby dostać w szkole szóstkę. No słuchaj, nasz mały prymusku. Jeżeli chodzi o ciebie, to tak samo idź sobie, skorzystaj i od razu tutaj wypoleruj do perfekcji. Dzisiaj postaramy się posprzątać w domu. Nigdzie nie będziemy wyjeżdżali, więc czasu będzie wystarczająco dużo. Tylko sami wiecie, jak to z tym czasem jest. My tylko pójdziemy tutaj na obejście, ogarniemy roślinki, zwierzaki, zrobi się szesnasta. I tak tutaj troszeczkę u naszych dziewczyn wy- wygląda, ale nie ma się co skarżyć, tylko trzeba tutaj o dom dbać. Pokaż, czy nasz Czy nasz nocniczek jest czysty? Czysty, nie ma co go sprzedawać, bo za chwilę w naszej rodzinie pojawi się ktoś nowy, także tym bardziej tutaj cały czas jeszcze sobie to zostawimy. Właściwie jak skorzystasz i umyjesz toaletę, mogłabyś tutaj sobie coś też zjeść, bo widzimy, że z twoim głodem też nie jest najlepiej. Także może sobie zjesz jajecznicę z bekonem, proszę cię bardzo. Miejmy nadzieję, że będzie ci smakowała. Mała Caroline, pokaż, ty masz samą zabawę, ale myślę, że nad twoją zabawą teraz już przed szkołą nie będziemy się tutaj jakoś rozczulali. Ewentualnie to mogłabyś iść posprzątać, proszę bardzo. I posprzątaj jeszcze kurnik, miejmy nadzieję, że... A, kurnika nie trzeba, na szczęście, także super. To jedyne co, to możesz jeszcze uzupełnić karmę. Teraz tak sobie myślę, bo przeniosłam śmietnik tutaj, troszkę daleko tutaj z tego chodzenia z obory, także chyba oddam tutaj ten jeden, niech on sobie tam stoi. On w niczym nam nie przeszkadzał, a przynajmniej dziewczyny nie musiały taki kawał chodzić. Także tutaj po prostu gdzieś im ustawimy, a moglibyśmy właściwie tutaj, ciekawe, czy by się dało, poczekajcie, sobie spróbujemy tutaj na przykład śmietnik, to w ogóle by miały fajnie blisko, może się uda. Nie wiem, czy on będzie praktyczny, bo nie wiemy tak naprawdę, gdzie są granice tutaj tego wybiegu krowiego, ale zobaczymy, czy naszej Kelly się uda, bo wtedy zobaczcie, jak ona by sobie skróciła drogę tak naprawdę. Tymczasem Caroline właśnie jej, jak widzimy, chyba bolą ją plecy, nie ma się co dziwić, dość spory brzuszek przed sobą niesie, także naprawdę no ból pleców jest w tej sytuacji zrozumiały. Toaleta jest wysprzątana, byśmy mogli sobie tutaj jeszcze wytrzeć podłogę i może poodkurzać do perfekcji. Zanim cię pójdziesz do ogrodu, gdzie przepadniesz nam na wiele, wiele godzin, mogłabyś po prostu ogarnąć wasze mieszkanko, żeby było takie, wiecie, urocze i czyste. Gdzie jest nasz Mruczuś piszczy? Pokaż, Mruczuś, co z tobą się dzieje? Masz karmę? Najważniejsze masz. Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. A tutaj, zobaczcie, w pokoju siedzi u Kelly naszej. Kelly, gdzie ty idziesz? Nie, zobaczcie, chyba idzie tutaj z tymi śmieciami, co? A może nie? Może chciała po prostu wyrzucić wszystkie. Ptaszki cały czas przylatują tutaj do naszego e, sypu na ziarna. Naprawdę opłacało się to kupić. To kosztowało śmieszne pieniążki. Karma kosztuje chyba tylko pięć, a zobaczcie, jakie piękne ptaki mamy. Co się stało? Idź do szkoły. Dobra, słuchaj. My już tutaj się zajmiemy oborą. Dziękujemy Ci bardzo za pomoc. Idź do szkoły. Życzymy Ci miłego dnia. Naucz się wielu ciekawych rzeczy i widzimy się z Tobą po południu. A tymczasem pogramy sobie tutaj naszą Caroline. Czemu nie możesz odkurzać? Pewnie znowu jest problem z tym, że nie ma miejsca, żeby wyjąć odkurzacz. No właśnie, to mnie troszeczkę tutaj obawia, czy przez to nie będziemy mieli bałaganu, no ale zobaczymy. Słuchaj, na dzień dobry trzeba nakarmić zwierzaki, także idź, zbierz jajka, rozrzuć karmę w okolicy. Właściwie moglibyśmy to zrobić kilka razy, bo trochę tych zwierzaków tutaj naszych mamy. Zobaczcie, tutaj kurczak zasnął, ej, ale dziwne. Chyba kurczaczki też są zadowolone, że idzie wiosna i będą mogły być częściej na dworzu. Potem pójdziemy do Mućki, porozmawiamy z nią chwileczkę może. Może ją sobie tutaj, o, pogłaszczemy z entuzjazmem. Trzy jajka, zero z możliwością wyklucia. No ale to nic, trzy jajka to i tak jest dość dużo, także zresztą chyba mamy nawet pełen kurnik, także nie ma co tutaj wymagać, żeby nasze, krowy, nasze kury się dalej rozmnażały. Idziemy już teraz do Mućki, pogłaszczemy ją troszeczkę, damy jej trochę czułości. Mućka, powiedz mi, W jakim ty w ogóle jesteś wieku już? Mućka jest dorosła, także mamy nadzieję, że ma jeszcze dużo przed sobą, ale powiem wam szczerze, że już w planach mam, że kolejne nie weźmiemy sobie krowy, a weźmiemy sobie swoją lamę, żeby mieć po prostu wełnę. Bo zważywszy na to, że dziewczyny lubią sobie szydełkować i wyszywać, to wydaje mi się, że to mleczko aż tak nam nie jest potrzebne i tak szczerze mówiąc bardzo często niestety nam się marnuje i starzeje, nie zdążymy na czas go sprzedać. Także tym bardziej uważam, że powinniśmy pomyśleć właśnie tutaj o jakiejś alpace. Dosypiemy karmy, nasza krówka jest już teraz wyczyszczona i wydojona, także możemy dać sobie z nią spokój, więc przejdziemy do naszego ogrodu. Tutaj coś ten nasz arbuz nie chce rosnąć, a już w sobotę są te zawody, także mam nadzieję, że uda nam się go tutaj jeszcze jakoś szybko dorosnąć. Opryskaj obszar, odchwaszczaj, co my tu jeszcze mamy. <laughs> Zrób sobie fotkę z ręki, no może bez przesady. Wykop, rzuć się pędem do rozmowy. No właściwie może byśmy chwilę mogli porozmawiać z naszym arbuzem, żeby rósł dorodnie. Jutro rozpoczyna się Dzień Miłości. No myślę, że nasza Caroline chciałaby ten dzień, szczerze mówiąc, wymazać z kalendarza, zwłaszcza odkąd niestety nie ma przy nas Raula, to ona w ogóle o miłości chciałaby po prostu nie myśleć. Z tej strony tutaj się dokopujesz z naszego ogrodu? Okej, w porządku, nie pomyślałabym o tym. Oczywiście od razu spróbuj tutaj sobie zebrać całe plony. Pamiętamy o tym, żeby nie korzystać z opcji super sprzedaży, ani żeby sprzedać szybko, bo my tutaj gramy sobie realistycznie i musimy jechać na targ. W międzyczasie ja chowam mleko do lodówki, żeby nam się nie zestarzało i to samo chciałabym zrobić właśnie z jajkami. Super, co my tutaj mamy za kupon? Już jest nieważny, wyrzuć. No to wyrzucimy, bo bez sensu trzymać rzeczy nieważne. Ej, poczekajcie, nasze ubranie tutaj musimy spróbować wystawić. E, proszę bardzo, sprzedaj strój na trendy. Zobaczymy, za ile nam się uda tym razem go wystawić. I ma, ja cały czas mam nadzieję, że ktoś go kupi za drogie pieniądze, bo ostatnio też udało nam się sprzedać na pewno więcej niż były warte. Porozmawiałaś już z naszym arbuzem. E, mogłabyś mu wtedy dać spokój. Co się stało, Mruczuś? Głaszcz zwierzaka o imieniu Mruczuś. No pewnie, że go pogłaszcz, ale patrzcie, Mruczuś w tym czasie rozmawia z królikiem. Tutaj widziałam, przyuważyłam ich interakcję, gdzie oni mi uciekli. O, także fajnie. Pamiętam o tym, żeby go poszerzyć, nie martwcie się, ale na razie po prostu nie możemy zapuszczać się tak daleko, no zważywszy po prostu na stan naszej Caroline, bo w każdej chwili może rozpocząć się poród. Także dzisiaj na pewno jeszcze nie zobaczycie Mruczusia starszego. Coś nam tutaj miga do ewoluowania, także też się tym od razu zajmę. Jak widzimy, dalej sobie zbieramy te wszystkie plony. Nasze roślinki rosną fajnie, bujnie. Wiosna zresztą pod tym kątem jest naprawdę rewelacyjna. Szybciutko musimy iść skorzystać z pęcherza, bo jak widzimy w ciąży dość szybko nam tutaj te potrzeby spadają, przez co... Oj, przepraszam, co ja tutaj zrobiłam? pięć tysięcy, no może bez przesady, pięćset. Przez co za chwilę obawiam się, że możemy mieć jakąś wpadkę pęcherzową, także szybciutko do toalety. Mam nadzieję, że zdążysz. Zasuwamy, zasuwamy, no tu jest dużo przeszkód, jak widzimy, wszystko jej tutaj troszeczkę przeszkadza, ale na szczęście zdążyliśmy na czas. No i słuchaj, myślę, że dzisiaj może teraz, korzystając z tego, że dom jest ogarnięty, zwierzaczki również, wszystko jest tak naprawdę cacy, możemy tutaj jeszcze ewentualnie uzupełnić karmę Mruczusiowi.
Zejdziemy sobie na chwilkę do piwnicy. Co my mamy w ogóle tutaj w tym? Stwórz przysmak dla zwierząt, zbierz jedną doskonałą jakość plonu z olbrzymiej rośliny. Dobra, w porządku, ale to może nie dzisiaj, bo dzisiaj chciałabym, żebyśmy tutaj może spróbowali zrobić jakiś swój bukiet, kompozycję. Pokaż nam wszystko, co możemy. Tutaj kilka mamy swoich roślinek, ale i tak jak widzimy, chyba nie do końca nam tutaj to dobrze idzie, bo nie <laughs> mamy takiej ilości. Niemniej myślę, że moglibyśmy na przykład spróbować zrobić letni poranek. Chodź, zobaczymy, jak ci wyjdzie. Może uda nam się sprzedać. To powiem wam szczerze, że na bukietach nigdy jeszcze nie zarabiałam i nie wiem, czy to jest opłacalne, ale Caroline, taka lekka praca, myślę, że będzie dla niej przyjemna, chociaż jak patrzę na jej minę, to chyba zadowolona do końca nie jest. Osiągamy w międzyczasie drugi poziom umiejętności układania kompozycji z kwiatów. No nie dużo, ale zawsze lepszy drugi niż żaden, także cieszę się bardzo. Zobaczymy, jak ci pójdzie. No bukiet, szczerze mówiąc, no może jakoś super imponująco nie wygląda, ale ja i tak jestem z naszej Caroline dumna, bo najważniejsze, że po prostu dziewczyna się rozwija. I patrzcie, mała kura wyrosła na kurę. Mruczuś może teraz zbierać zniesione przez nią jajka. Wiecie co, ja bym wolała, żeby Mruczuś nie zbierał jajek. Ja nie wiem, czemu cały czas to pokazuję Mruczusiowi. On chyba po prostu lubi tutaj zaczepiać nasze kury. O nie, zlew się nam zepsuł. No co tu się znowu wydarzyło? Zaraz się tym zajmiemy. Najpierw jednak tutaj chciałabym zobaczyć. O, jest gotowy bukiet. Pokaż. Ile jest warty nasz bukiet? sto osiemdziesiąt. Wystaw na Plopsy. Dodaj wazon. Nie, ja myślę, że po prostu go tutaj sobie sprzedamy. Tylko to właściwie jest takie mało realne. Jakby to tak dobrze ugryźć, żeby to brzmiało tak sensownie. Hmm. Powiedzmy, że mieliśmy zamówienie, że ktoś po niego przyjechał. No bo tak naprawdę nie wiem, jak to zrobić, żeby to było realne. Co to jest za dym? Ej, co to są za dymki? Aha, już zniknęły. W porządku, dziwne to było. No ale no, umówmy się, że po prostu tutaj mieliśmy kupca i on odebrał przed chwilą od nas właśnie ten bukiet. Słuchaj, na dzień dobry, no musisz niestety iść naprawić nasz zlew, a potem spróbujemy coś tutaj może dobrego przygotować na obiad, bo nasza mała Kelly zaraz wraca ze szkoły. Mówiłam wam, że czas bez niej upłynie nam dość szybko. Co by byśmy tutaj mogli sobie zrobić? Zobaczcie, wszystko jest za zero, bo cały czas mamy organiczne życie i możemy robić tylko z tego, co mamy. Co by dziewczyny sobie coś zjadły? Mam, mam ochotę w ich imieniu na coś innego. Tarta czekoladowa, mieliśmy ją kiedyś gdzieś tam zrobić, ale no na razie sobie darujemy. Tost francuski może? Zobaczymy, co potrzeba do tostu francuskiego. Dowolny chleb, owoc i jajko. No to słuchajcie, na osiem porcji nam akurat starczy, także śmiało sobie zróbmy osiem porcji. Niech dziewczyny sobie dzisiaj zjedzą po prostu coś innego. Co mam tutaj z Lawinią? Poznaj simkę o imieniu Lawinia. Aha, pewnie jesteś ciekawa jej cech do końca, bo może się nie do końca poznałyście, ale nie chcę mi się w to wierzyć. Tyle godzin, co wy macie przegadane ze sobą, to naprawdę nie do wiary, żebyście wy się jeszcze nie znały, jak to się mówi, jak łyse konie, dzikie konie? Nie wiem, jest takie jakieś powiedzenie. Kelly skończyła ze szkołą na dziś. Piątka nie jest złą oceną, ale to nie znaczy, że nie ma lepszej. No wiecie co, no nie przesadzajcie, ja jestem z naszej małej Kelly bardzo dumna. Jak widzimy, zabawę ma średnią, więc uważam, że właściwie mogłabyś na chwilę usiąść i sobie pooglądać telewizję. Szczerze mówiąc, nie używaliśmy chyba jeszcze tego telewizora, a nawet jeśli to tylko przez chwilę, a po coś go jednak mamy. Także sobie usiądź śmiało, odpocznij trochę po szkole. W tym czasie Caroline zrobi wam coś dobrego.
Myślę, że nie jest do końca w twojej naturze, bo chętniej to byś poszła do zwierzaczków, ale no w ten sposób szybciej tą zabawę sobie podniesiesz. Także dajmy tutaj ci pooglądać, a nasza Caroline kończy tymczasem przygotowywanie dla was czegoś do jedzonka. Chciałam powiedzieć, że mogliśmy włączyć sobie radio, ale właściwie to chyba nie ma takiej potrzeby. E, zwłaszcza, że tutaj mała włączyła telewizję. Jeżeli jesteś głodna, to oczywiście sobie zjedz i tutaj właściwie możesz usiąść z siostrą i też coś pooglądać. Proszę bardzo. Oglądaj aktualny film i zagadaj oczywiście Kelly. Entuzjazmuj się posiłkiem, może ją trochę skuj, żeby też poszła zjeść. Myślę, że Kelly od razu tutaj też skorzystałaby z tej szansy i też by poszła po swoje jedzonko, zwłaszcza, że podejrzewam, że ładnie jej tutaj pachnie, wiecie. E, unosi się po prostu w powietrzu e, woń świeżo zrobionej potrawy, także myślę, że tym bardziej by szybko skończyła, e, przepraszam, skorzystała. Także na chwilę ci skr- tutaj skreślę ten telewizor, idź po coś do jedzenia i wróć sobie wtedy oglądać dalej. Może sobie jakiś film właściwie obejrzysz z siostrą. Powrót zaginionego psa. Proszę bardzo, gdzieś tutaj jest też Lawinia, także jakbyś Lawinio miała ochotę, to siadaj z nami, dołącz do nas. Jak najbardziej zawsze tutaj na ciebie oczekujemy. Także tylko jak masz chwileczkę, to chodź do nas zasiadać. Ale no znając życie, to Lawinia to gdzieś tam na dole sobie śmiga i zanim do nas dojdzie, to my już zdążymy dawno iść spać, bo już będzie ciemno i buro. Co ten mruczuś by od nas chciał? Przytul mruczusia. No dobrze, no przytul go jak najbardziej. Jak widzimy, Caroline jest już ogólnie dość zmęczona tak naprawdę, więc wydaje mi się, że za chwileczkę położymy ją po prostu spać. Gdzie tutaj nasz mruczuś jest? O, tutaj, dobra, poświęćmy mu chwilę może uwagi. E, co my tutaj mamy? Przyjazne, pochwal go może, może go tutaj jeszcze pocałuj i go jeszcze przytul. Potem skorzystamy z toalety, bo zobaczcie, znowu spada jej ten pęcherz i pójdziemy się już położyć. Jeżeli przyjdzie Lawinia, to może na chwileczkę wstaniemy, żeby się z nią przywitać, ale do tej pory chciałabym jednak, żeby tutaj nasza Caroline troszeczkę odpoczęła. Zobaczcie, zobaczcie jak się bawi z kotem, trochę brzuch jej przeszkadza, ale i tak się stara w miarę możliwości. Słuchaj, właściwie można byłoby już telewizję wyłączyć. Nie wiem, gdzie też mrygnęłaś ten talerz. Halo, chciałabym go odnaleźć, żeby iść go pomyć, ale oczywiście gdzieś nam tutaj to umknęło, dopóki nam nie zacznie śmierdzić, to nie odkryjemy. Myślę, że mogłabyś też iść po prostu odrobić lekcję, wiesz? Mimo wszystko trzeba pamiętać o tym, że jutro się idzie do szkoły, więc po co się tłumaczyć, że się zapomniało lekcji albo że nie wiem, kot zniszczył, skoro można po prostu usiąść i je zrobić. Caroline, jak ci idzie? Zobaczcie, ile jest rzeczy na sprzedaż. Najgorzej, że no jutro ma się teoretycznie rozpocząć poród. Tak się umówiliśmy, że w piątek będzie poród. I teraz pytanie, czy nasza Caroline będzie mogła zostawić dzidziusia samego i pojechać na targ? Czy znowu będziemy musieli skorzystać z pomocy Kelly i czy Kelly da sobie radę? No nie, no nie mów, no już byłaś przy łóżku, no zobaczcie, ją dlewnie. Już tu prawie dotarłaś, no bardzo nam przykro, potem oczywiście połóż się spać. My tutaj sobie z Kelly rzucimy okiem na obejście, będziemy też patrzyli, czy ten dziwny typ z poprzedniego odcinka nigdzie się tutaj nie pojawi. Wydaje mi się też, że właśnie z tego powodu również tutaj po prostu kręci się może Lawinia gdzieś, że patrzy, czy tutaj przypadkiem nikt nie idzie do naszych dziewczyn, zabezpiecza tutaj trochę ten teren.
No bo pamiętamy o tym, że Lawinia, no, zależy jej po prostu na bezpieczeństwie Caroline, która nosi jej wnuka w brzuchu, jakby na to nie patrzeć. Caroline dotarła do łóżka i poszła spać. My tu obserwujemy, jak sobie Kelly radzi z lekcjami. Pokaż, Kelly, już prawie kończysz. Potem byś mogła troszeczkę poświęcić chwilę biegającemu kociętu. Przytul je może, może tutaj sobie o pogłaszcz. I zobaczymy, może dzisiaj na chwileczkę usiądziesz sobie na swój starodawny komputer tak naprawdę. Oglądaj dzieła sztuki. Co byśmy tutaj jeszcze mogli zrobić? Rodzina, poczekajcie, wyjedź na urlop, no może nie. Sprzedaj zwierzaka o imieniu Mruczuś, nie no w życiu byś tego nie zrobiła. Co za w ogóle głupia interakcja tak naprawdę. Ćwicz pisanie na klawiaturze, o. Zobaczymy, czy to jakoś wpłynie na jej zabawę, mam nadzieję, bo jednak chciałabym, żeby jutro do szkoły poszła w lepszym stanie. Ktoś dzwoni do Caroline, aż strach patrzeć. Klemens, Mikołaj, Mikołaj, co u ciebie? Martyna Wójcik, pamiętasz naszą pogawędkę? To była bardzo miła randka. O, już się bałam, że burmistrz, tylko z drugiej strony myślę, że po tym jak myśmy zapłacili, to burmistrz na chwilę da nam po prostu tutaj spokój. Caroline może spać spokojnie. Lecimy do naszego mruczusia, to znaczy tutaj na dworzu się z nim chwileczkę bawimy. Aż deszcz przeszedł w delikatną mrzawkę, także moglibyśmy tak naprawdę na dworzu być, ale jak widzimy, Kelly już idzie do swojej maszyny. Pokaż, czy to będzie jakoś wpływało na twoją tutaj zabawę. Mam naprawdę nadzieję, bo jeżeli nie, to musimy poszukać jakiegoś innego sposobu, żeby ta zabawa rosła. No jakoś tu wpływa. Może nie jakoś super, ale a nie, zobaczcie, jednak pisania nie. Dobra, to nie, to skończ uczyć się pisać. Spróbuj sobie może tutaj pograć w jakąś grę, w arytmetyczny atak. No zobaczymy, to ma też wpływać na twoją umiejętność myślenia, tak żeby się przydało. W międzyczasie słyszeliśmy, że pojawił się w domu kurz i powiem wam szczerze, nie wiem jak to ugryźć, bo nasz odkurzacz nie jest w stanie tutaj odkurzać, a nie ma czegoś takiego jak miotła. Ja bym musiała na czas odkurzenia chyba ten stół wynieść na dwór i chyba tak właśnie zrobię, bo jednak chciałabym, żeby dziewczyny żyły sobie w miarę tutaj w porządku. Poczekajcie, tutaj w międzyczasie widzę, że jest coś do ewoluowania, to oczywiście też się tym zajmiemy. Co my tutaj jeszcze mamy? Chyba nic. Osiągamy piąty poziom umiejętności umysłowych. Zobaczmy, jak tutaj się rzutuje tutaj na naszych panelu. No ładnie, Kelly, bardzo ładnie. Jesteśmy z ciebie dumni. Myślę też, że jeżeli tutaj w miarę ta zabawa urosła, no dajmy może jej dojechać do końca, albo po prostu umówmy się, że o godzinie dwudziestej drugiej już musisz być w łóżku. Także żeby tutaj Caroline za ścianą nie denerwować, to pyk, kończymy grzebanie w komputerze. Piękne dni, zobaczcie, te beztroskie dni jako małe dziecko były naprawdę cudowne. Aż miło nam to słyszeć, że mimo wszystko udało się naszej Caroline zapewnić ci szczęśliwe dzieciństwo. Dobra, kładź się spać, odpocznij, jutro wielki dzień, na świat przyjdzie. Nie wiem, jak to twoja siostrzenica albo siostrzeniec, o, tak to się chyba mówi. I staniesz się ciocią, mała Kelly. Dziwnie to brzmi, ale taka jest prawda, będziesz ciocią Kelly. Słuchajcie, zostawiamy nasze dziewczyny na tym etapie. Ja dziękuję wam za ten odcinek. Widzimy się już w kolejnym, gdzie, tak jak powiedziałam, na świat przyjdzie potomek Raula i naszej Caroline. Pozdrawiam serdecznie, misssims.